Cześć, witajcie bardzo serdecznie już w ósmym odcinku z serii Minecraft na modach. Dzisiaj odcinek wyjątkowy dla mnie, bo zobaczcie, tylko za okno. Pierwszy śnieg generalnie, jeszcze nie ma zimy, jeszcze jest późna jesień, ale już mamy pierwszy śnieg i jakby tu mi pada, bo jeszcze nie zdążyłem zrobić dachu. No generalnie to piętro teraz będzie wyłączone z użytku, bo nie zrobiłem tutaj nawet dachu jeszcze. Ale spójrzcie tylko. Tam gdzieś burza w ogóle w oddali. Tu jezioro prawie całe zamarzło. Wszystko pokrywa się śniegiem. Ta burza naprawdę głośna tam jest. Burza zimą to takie niespotykane. Więc tak to wygląda. Trzeba będzie dzisiaj zrobić moim zdaniem ten dach. W sensie tylko od środka dach, bo jakby od zewnątrz zrobimy taki ze schodków, taki dach, wiecie. Taki normalny dach, a nie taki płaski, tylko tutaj chodzi o to, żeby zrobić podłogę jakby, to będzie podłoga strychu. Trzeba trochę drewna wziąć. Ja nie wiem, ja mam chyba trochę drewna jeszcze. Tego mam trochę mniej. Weźmiemy świerkowy, najwyżej będzie cały świerkowy, no. No trudno. Jeżeli tak, to tak, od tego musimy zacząć. A, dobra, zanim jeszcze to zacznę, to zrobimy tabliczki. Bo mamy kolejną osobę, którą miałem wpisać, Techtopia Guide. A w ogóle nowe mody wgrałem, bo to też taka informacja. Niedługo będziemy je testować i tak dalej. Wszystkie. Trochę się zmieniło. Generalnie zobaczcie, teraz mamy 106 stron. Trochę to są nowe rzeczy do tworzenia, jakieś tabliczki w ogóle dziwne. No tak szybko przez to przejadę wszystko, co jest. Tu jakieś w ogóle nowe jajka są. A, bo to nowi wieśniacy, generalnie nowy system wiosek grałem, to Techtopia to jest. To właśnie jest od tego książka. To wszystko było. No trochę rzeczy jest, trochę mniejszych modów, takich zmieniających na przykład to wprowadzić, że można pływać. Teraz wam tego nie pokażę, bo zamarzło jeziorko. No ale generalnie tak, generalnie można pływać. I co? I kogo ja miałem wpisać na tą tablicę? Teraz muszę zobaczyć na YouTube Studio.
Z moją odpowiedzią. A, skorupka. Dobra, już cię wpisuję. Skorupka 56. Przepraszam, że dopiero teraz w tym odcinku, ale ja te odcinki nagrywam trochę wcześniej niż widzicie, żeby mieć na zapas. Skorupka 56, bardzo dziękuję za wsparcie. Już zaraz kończymy pierwszy rząd tabliczki, więc jak ktoś chce być tutaj na ostatnim miejscu tabliczki i subskrybuje kanał, no to proszę pisać i będzie umieszczony na tabliczce. Tylko wystarczy w komentarzu i dajcie znać, jaki jest wasz nick, pod jakim nickiem chcecie być wpisani, bo jak nie dacie znać, to będziecie wpisani tak, jak na YouTubie się nazywacie. Okej. Takich ważnych rzeczy to tyle. Generalnie tam pada deszcz, tu pada śnieg, więc tu generalnie pada deszcz na tym biomie. Nie wiem czemu, może to po prostu klimat jest różny. Bo tu jest, niby jest późna jesień, nie ma jeszcze zimy. Ale po prostu tamten biom ma trochę chłodniejszy klimat, bo widzicie, świerki rosną, dlatego tutaj u nas pada śnieg. No to też jest takie zróżnicowane trochę. Okej, a teraz bierzmy się do sedna. Mamy zrobić ten dach. Fajnie byłoby go zrobić taki, jak tutaj jest. Ale wiem, że to raczej się nie uda. Dlatego skoro jest to już strych, to sobie go zrobimy troszkę inaczej. Tak, zrobimy sobie o. No bo to już będzie tam strych, tam będą jakieś składy i takie różne inne rzeczy. Później też się weźmiemy za piwnicę, w której będzie ogromny magazyn. To też jest rzecz dość duża do zrobienia. Chyba że z tego palmowego drewna. No nie wiem, nie wiem. To palmowe drewno też jest fajne. Ale chyba go nie będę używał. Chyba nie. Wiecie? Zrobimy klasycznie tą górę. Po prostu z desek świerkowych. Najwyżej kiedyś to jakoś urozmaicimy ten dach. Na razie nie czuję większej potrzeby. Po prostu chodzi mi o to, żeby śnieg tutaj nie napadał. I tyle. O to mi chodzi. Jeszcze trochę sobie zrobimy. Nie, o, no jest. Aż tyle to nie było mi potrzebne. 3 staki prawie. Burza w ogóle jest. Cały czas tutaj te grzmoty uderzają.
Pewnie pioruny. Oby w nasz dom nie uderzył, bo no bo to jest dom jednak drewniany. A drewno się dość łatwo pali. Nie chcemy, by nasz dom się spalił od razu, jak go zbudowaliśmy. No, dobra, skończyłem. Teraz trzeba trochę odśnieżyć. No bo napadało tego śniegu. Ze śniegu można zrobić generalnie smoothie chyba, czy shake'i jakieś. Nie pamiętam, zaraz wam powiem. Ale wiem, że coś można z tego zrobić w połączeniu z owocami. Dobra, trzeba odłożyć trochę rzeczy do skrzynek. To w ogóle jakaś kałamarnica. Przydałaby się druga skrzynka na jedzenie. I ją właśnie zrobimy. Dwie skrzynki. I będzie no jedna na drugiej. Będzie druga skrzynia na jedzenie. Odłożymy to. Tutaj trochę jeszcze skóry jest. Nie wiem, co mam z tym śniegiem zrobić. Na razie to przerobimy go na bloki. Później bloki nie wiem, czy można przerobić na śnieg, na śnieżki. Można na pewno wykopać bloki. Ale po prostu bloki nam mniej miejsca zajmą. Tak sobie myślę. To będzie bardziej wydajny sposób na trzymanie tego śniegu. Tutaj jeszcze to trzeba dołożyć. Naprawdę dużo mamy rzeczy. Czosnek w ogóle, jakieś kaktusy. Te malutkie kaktusy też można przepalić. Tutaj. To sobie dołożymy tu. Te części mechaniczne też mogą być tutaj. Jeszcze jedna skrzynia by się przydała, taka wiecie, ogólna. Nam. Dzisiaj będzie taki odcinek w domu spędzony. No ale to rozumiecie czemu, po prostu tak nam pogoda narzuciła. No więc właśnie tak to wygląda. Trzeba tu poogarniać się z tymi rzeczami, mamy tak dużo wszystkiego. Nie ma gdzie tego... Nie mamy już naprawdę... Puste magazynki są. To niedobrze, to niedobrze. Trzeba będzie je zaraz napełnić. Szybko zrobimy pochodnie na górę. A nie wiem ile ich zrobić, ale zrobimy tyle, ile nam wyjdzie. No 48, niech będzie. 48 pochodni. Najwyżej nam trochę na zapas zostanie. I do piecyka jeszcze odłożymy tu. Czemu węgiel przepalam węglem? Co się stanie, jak przepalę węgiel węglem? Co powstanie wtedy? Nie chcę próbować, bo mi żal trochę tego jednego węgla.
Ale no nie wiem, nie wiem. Zobaczcie już. Praktycznie mamy lodowisko. Śniegu trochę napadało, ale przynajmniej już nie pada. Jest środek nocy generalnie. Powinienem położyć się spać. I tak zrobię też. Dobra. I teraz szybko sobie oświetlimy tutaj górę. Tak samo jak na dole, czyli będziemy mieli tutaj, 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 tutaj i tu. No i tu jeszcze przy wejściu sobie zrobimy. I na zewnątrz też niech będą pochodnie. O. I ładnie jest. I teraz trzeba jeszcze zrobić płotek. Kolejna rzecz, którą musimy stworzyć. I przerobimy sobie to szybko na bloki. To też na bloki. To i teraz nam kolejne 16 bloków śniegu wyszło. Tu je dorzucimy. 32 bloki śniegu. Trochę dużo. Surowe kalmary tutaj. I płotek. Nie wiem, ile tam płotków trzeba, ale chyba zrobimy z 10? Nie wiem, ile teraz wyjdzie. 12 powinno wystarczyć. Wiecie? No. Powinno wystarczyć. Tutaj też trzeba odśnieżyć, bo też napadało. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No dobra, jest jakoś. Pod spodem w sumie nie ma śniegu, ale pokazuje się, że jest. A, bo to tak działa, że jak obok jest śnieg, to się pod spodem też pojawia. To jest spoko rzecz, bo dzięki temu można tam ładnie ten śnieg tak pod trawą się pojawia. To jest fajne, bo normalnie pod trawą nie ma śniegu. W sensie w Minecrafcie jak pada śnieg, to po prostu jak jest trawa, to tu jest po prostu zielony taki płat, bo Minecraft nie potrafi tego zrobić. No przynajmniej dzięki temu mamy tak ładnie ten śnieg. Pod tym tylko się nie pojawia, to jest trochę słabo. No ale zimowo dzisiaj jest całkiem ładnie, ale pogodnie. Jest tylko lekko zimno, nie zamarzam, więc jest dobrze. No i co jeszcze? Generalnie z takich modów, które wgraliśmy, a musimy generalnie zrobić sobie schodki, w których będzie dach ułożony. Z modów, które jeszcze wgraliśmy, fajne są Pustka strukturalna albo blok struktur? Nie znam nawet takich bloków. Zobaczcie, rubin. A co my jeszcze mamy takiego ciekawego? Nowego. To już wszystko znamy. A, są pojazdy. To tym też się zajmiemy niedługo. Vehicle Bench trzeba by stworzyć, dzięki którym będziemy mogli tworzyć pojazdy. Jakiś samochód sobie będziemy mogli stworzyć, na przykład taki o. 18 żelaza i 3 barwniki i mamy taki samochód. Tylko że jeszcze do niego są potrzebne koła i wszystko inne, czyli jeszcze do niego będzie potrzebne koło i paliwo i silnik. Tylko trochę tego jest. Engine bench. Trzeba zobaczyć, jak się robi te wszystkie benche. Tutaj. O. 3, 4 żelaza, 2 bloki żelaza, czerwony i te i kraty. A jak się robi vehicle bench? Vehicle charger. Trochę tego tutaj jest. O, tu. Płotek. To i dwie szyby. Dobra, to jesteśmy w stanie zrobić. Chyba sobie będę musiał zrobić... Gdzie mam szyby? A ja nie mam szyb. Ja jestem po prostu... Jeszcze brakuje mi jednej tej. Jednego szkła, żeby móc sobie zrobić szybki. Ja to jestem naprawdę... No dobra, a jeszcze chciałem zobaczyć, czy tutaj da się zrobić jakieś światła. Czy tu się da zrobić light na przykład? A nie, bo to mi same się jasne te kolory wyświetlą. Włączmy sobie filtr. I tu jest właśnie lightning. I zobaczcie, tutaj są takie całkiem, całkiem ładne światła, które możemy sobie zamontować. Na przykład bym sobie zrobił taki żyrandol. O, weźmy sobie taki na sufit. Jaki on jest duży. O, ale on jest wielki. Nie, to taki wielki nie może być. Sorry, ale nie, nie, nie. Gdzie to było? Tu. Lightning. I teraz coś mniejszego, coś mniejszego. Gdzieś tu widziałem short. Tu. Może to. O, to już bardziej. Tylko że Aha, czyli to jest short, ale i tak jest za duże. No to chyba będziemy musieli postawić na stojące lampy niż na zwisające. No niestety. Właśnie szukam tego. Gdzie to będzie? Lightning. I teraz weźmy sobie jakąś stojącą. Na przykład taką o. I postawmy ją sobie tu w rogu. O. I włączmy. No i fajnie. I fajnie będzie. Już powoli jakoś zaczyna wyglądać to nasze mieszkanko. Na górze jeszcze nic nie ma. A miałem sobie zrobić... Tutaj mi się przepala. A już tyle wystarczy. Tyle już nam akurat wystarczy. Zrobimy tych szyb trochę. I weźmiemy teraz drewno. No niech będzie świerkowe. Jak to się robiło? A jeszcze trzeba płotek wziąć. Trzeba jeszcze wziąć płotek. A gdzie ja mam płotki? Nie mam. Nie mam płotków. A jejku, ja jestem świetny. Okej, bierzemy płotek, bierzemy dookoła deski świerkowe i bierzemy szybę tu i tu. I mamy vehicle bench, na którym będziemy mogli tworzyć. Mamy jakiś postęp dokonany. A niech będzie, że tu go sobie postawimy. I jest. I możemy teraz tworzyć sobie tutaj jakiś vehicle. Trzeba sobie wybrać jakiś, byśmy chcieli sobie stworzyć samochód. Albo samolot. Wow, ale to jest... Niektóre są naprawdę dziwne. No powiedzmy, że tego bym chciał sobie stworzyć. Blue Scouta. Potrzebuję 18 sztabek żelaza i 3 jasno-niebieskie barwniki. 18 sztabek żelaza chyba mam 6. No dobra. Czyli to nie dzisiaj, nie dzisiaj. Ale może są jakieś tańsze. To są droższe jeszcze. Tu 12 tylko sztabek żelaza, a tu 10, 10. Taki samolocik mały, ale to akacjowe drewno. Rozumiecie? Akacjowe, no to... A wszędzie potrzebne jest żelazo. Tu są 4 żelaza potrzebne na ten helikopter. I 4 krat, 6 krat, no to na kraty też nie zrobię. Więc to nie dzisiaj, w kolejnym odcinku się tym zajmiemy.
Dobra. Z takich rzeczy. Jeszcze jakieś dekoracje ładne bym chciał sobie tutaj zrobić. Weźmy sobie tab filter i weźmy sobie na przykład holiday, kitchen. A niech będzie kitchen, coś ładnego. A nie, może living room bardziej. O. Na przykład kanapę sobie zrobimy. Albo dywan taki. Albo o, może tą regał na książki sobie kupmy. I sobie jeszcze kupimy kanapę. Jakąś taką, nie wiem, niebieską niech będzie. I może jeszcze kupmy sobie... Właśnie się tutaj zastanawiam, może na rybę? O, taki kominek może będzie ładny. I zegar na ścianę jeszcze. Taki dywan z tego niedźwiedzia? Nie, to bez przesady. To na górę, na górę. Leci na górę i będzie stała szafka tutaj. O. Szafka sobie tutaj stanie. Tutaj sobie damy, o, kanapę i tutaj jeszcze sobie damy kominek. A kominek właśnie się zastanawiam. Chyba damy tu. I tu będzie jeszcze telewizor kiedyś. Będziemy mieli taki oto salon. Okej, no i co? Już kolejna noc nadchodzi. Już powinienem iść spać. Dzisiaj taki odcinek trochę spokojniejszy w domu, bez latania po świecie. Ale widzicie, trzeba było trochę dekoracji sobie kupić do domu, stworzyć, popatrzeć. No i tak sobie minął ten odcinek. Ja sobie usiądę na kanapie. Jak ja w ogóle tu wyglądam? Co tu się... Coś jest nie tak z tą kanapą. On chyba leży. On chyba leży na tej kanapie w ogóle. Ja nie wiem, jak stąd wstać nawet. Szczerze mówiąc. Dobra, ale to w takim razie w ten sposób się z wami żegnam dzisiaj. Ja teraz nie potrafię wstać. Dobra, ja się w ten sposób z wami żegnam. Postaram się to naprawić. Bo coś się z moją postacią zepsuło. I tak sobie leżę. Ale no dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!